We are the farmers.
Cześć wszystkim. Mamy dzisiaj dwudziestego maja i zaczęliśmy kosić tą mieszankę gorzowską tutaj. Już ładnie urosła. Jak widać, jest co zbierać. Eee, drugi pokos, pierwszy pokos kosiliśmy chyba dwudziestego trzeciego marca, jakoś tak. Także no po dwóch miesiącach nam tutaj dopiero urosło. Ogólnie nawet ładna jest. Po, nie licząc, no te mlecze trochę denerwują, ale co zrobić. Kondycjonera mamy tutaj na maksa ustawionego, żeby ładnie nam przesuszyło, bo za jakąś godzinę przyjeżdża tutaj Łukasz z grabiarką i będziemy zgrabiać od razu. Tak, żeby jutro było można wyjechać z sieczkarnią. No, kosimy dzisiaj mieszankę gorzowską, tutaj ten kawałek, to jest osiem hektarów. Tutaj te osiem hektarów, co kosi, co było widać na filmie ostatnio, zostawiamy. Bo będę kosił to na świeżo dla jałówek, żeby, żeby też miały tam świeżą trawę, żebym nie musiał kiszonki marnować. Będę, wiadomo, przyczepą samozbierającą i przednią kosiarką. Dużym ciągnikiem, na, na, dużą też szóstką będziemy kosić. I na świeże dla jałówek będzie. Mówię, będziemy jeszcze też kosić lucernę dzisiaj. Tam yy, tej młodej na razie nie, bo to na następny pokos dopiero będzie zbiór. Już ładna jest ta posiana w tym roku. Już taka z pięć centymetrów, no pięć centymetrów może przesadziłem, a w sumie później pokażę.
Z tą normalną trawą do następnego tygodnia będziemy czekać, bo teraz mamy lukę trzech dni, to jakbyśmy wszystko mieli ściąć naraz, to byśmy nie zdążyli tego zebrać. A trawa wiadomo, może jeszcze poczekać. Także o, tu ładnie idzie. Masy jest, jak widać. Tu może się zaraz zatrzymam, pokażę. O, o kondycjoner ładnie to robi. Tak jak możecie zobaczyć, ładnie z, z, łodygi zgniecione są już, takie poszarpane. Tu o, wszystko ładnie przeszło. No wiadomo, te mlecze. Jest teraz taka fajniejsza, gęstsza ta trawa niż ostatnio. No mówię, ta koniczyna, inkarnatka jeszcze jest. Wyka gdzieniegdzie się jeszcze znajdzie. No to zobaczcie, łodygi połamane. Nie wiem, czy widać. I takie kawałki są. A tu chyba nie... Nie, to jest pocięte. Tu, tu nie przeszło przez kondycjoner i zobaczcie. To jest normalne po skoszeniu, a to jest po kondycjonerze. Takie połamane wszystko. Nie wiem, czy widzicie. O. Tutaj całe łodygi jeszcze, zobaczcie, a tu takie, o. I dzięki temu możemy szybciej zebrać pokos. Włączamy przekaźnik i jedziemy. dwa tysiące dwieście obrotów. No i jedziemy tak osiem przecinek siedem kilometra na godzinę, żeby kondycjoner ładnie mógł to przerzucić. Tu kosimy, nie wiem, tam z pół godzinki. Nie, nawet nie dwadzieścia minut dopiero i tak podejrzewam, że za jakieś pół godzinki będziemy mieli gotowe. Tutaj ten kawałek. Tu jeszcze mamy normalną trawę, też pełną mleczy, niestety. Ta normalna trawa jest wiadomo niższa, ale gęstsza, więc mi się wydaje, że plon będzie podobny.
Będę liczył przyczepy w tym roku, dokładnie będę liczył, ile z jakiego pola, yy, ile przyczep zeszło. Także będę wiedział, czy plon jest podobny, czy nie. Dobra, na razie to tyle. Pokosimy trochę i wrócę do was później może na lucerni. Tu jeszcze pokażę zestaw brata. Jeździ tym, tym tą dużą, większą tę szóstką z naszymi kosiarkami VICON. sześć metrów naraz. Ja biorę cztery, więc razem bierzemy dziesięć. No i Pimpek cały mokry, bo lata przez tę trawę. Nie? No. Dobra. No i Łukasz już przyjechał. Zgrabia, ładne pokosy są. Nie wiem, czy widać, ale zaraz podjedziemy bliżej, to wam pokażę. Na razie. Bociany też już są. Tu jest ładna trawa. Jest mas. Dobra, zaraz tu będziemy kończyć. Brat już tutaj też ostatni pasek bierze swój, co kosił. Tutaj tyle zostało. I jedziemy na lucernę. Tu, jak już możecie zobaczyć, mamy koniec koszenia. A tu rządki jakie. O, ładne są. Rządki y, są na metr osiemdziesiąt. Także. No, jesteśmy na naszej lucernie. Tu obok żyto. Już ładnie wykłoszone. Ładnie, ładnie urosło od ostatniego razu.
Jestem bardzo zadowolony tutaj w tym roku z tego żyta. Lepsze, o wiele lepsze niż w tamtym roku. Kłosy ładne. A tu obok lucerna. Też bardzo ładna. Co roku coraz bardziej do tej lucerni się przekonuję. Już mniej więcej wiemy, jak ją trzeba uprawiać, żeby w miarę dobrze, w miarę dobry plon wychodził. Tutaj na szczęście tyle mleczy nie ma, co na tej trawie. Bo tu w tamtym roku sobie ją przywiozłem właśnie z tamtego pola, bo ob- nie obczyściliśmy kosiarek i zaczęliśmy tu kosić i wtedy nam mlecze, mlecze się wtargnęły tutaj na tą działkę. Ale teraz mam nadzieję, że jak będziemy kosić, te nasiona się mniej więcej z zielonką wymieszają i w pryzmę to pójdzie, nie, nie zostanie tutaj na tym polu. Także... O, to brat ma trochę więcej roboty z rozkładaniem niż ja, bo on musi jeszcze te obudowy e, pościągać. A ja po prostu tutaj ją łatwiej mam rozłożyć. Po prostu zobaczę tak. Po prostu biorę, otwieram, ciągnę za linkę. O, opuszczam kosiarkę i tutaj hydrauliką kółko składam za kosiarkę i tutaj jest taki hak, on się zatrzaskuje i już ten, już mamy kosiarkę rozłożoną. Tutaj na chwilę delikatnie zjadę, żeby brat mógł skosić i potem po prostu cofnę tutaj na ten. Wejdę w żyto, zobaczę, jak ona wygląda z ciągnika. Bardzo fajnie to wygląda. O, jest bardzo ładna. Kłosy już ładne. Mi się podoba, tak już ma z metr trzydzieści, metr, metr czterdzieści, jakoś tak ma, miary nie mam. No, będzie miało. Dobra.
Ładna. Tu nie będę przeszkadzał chyba, albo jeszcze trochę do przodu muszę pojechać. O. I dobra. No, lucerna ładna jest. O, tym kółkiem już trochę zgniotłem, ale to będzie pod, pod włos, także to się skosi. I włączamy teraz naszą kosiarkę. O. Dobra. Jedziemy, kosimy tą lucernę. Tutaj w tej kosiarce ten kondycjoner jest trochę bardziej agresywny. Bardziej mieli tą lucernę. Ale tutaj też daje dobry efekt po tym Viconie. Tak możecie zobaczyć ponad kosiarkę. Jest. Także masy będzie. Tutaj mam, o ile dobrze pamiętam, cztery hektary. Tam będzie trzy. I jeszcze będziemy mieli e, tam e, czternaście hektarów jeszcze na tym innym kawałku. Prawdopodobnie jeszcze zobaczę, jak tam z plonem będzie, ale to będzie prawdopodobnie na tej działce czternaście hektarów ostatni rok. Bo tam już y, czwarty sezon teraz idzie. Jest ładna gęsta. Ładne pokosy są. Rządki. Po zgrabieniu też będzie ładnie. Sieczkarnia będzie miała co robić, to najważniejsze.
I dobra. Koło studni jeszcze raz przejadę. O. No dookoła tutaj przy płocie to zawsze trochę inaczej jest. Tu słup jest, tam chodnik. Nie można tak łatwo dookoła to skosić. Dobra, jedziemy dalej. Tutaj to pole jest takie trochę yy, no takie niezbyt fajne do, do koszenia, bo mamy tu aż yy, trzy słupy na działce. I nie są to w takiej prostej linii, tylko yy, każdą szerokość kosiarki to jest yy, nowy słup, powiedzmy. A, jedzie dalej, dobra. Pojedziemy tak. Jest ładna. Dobra. Zobaczymy tam, yy, nagram później na tej innej działce, jak będzie wyglądać ta lucerna, także na razie to tyle, bo nie chcę też przedłużać filmu.
No, moment poszło. Tutaj wam pokażę. Zobaczcie, ile biedronek. Mszyc, wszystkiego. Biedronki tu raj miały. Nawet jakiś pajączek się tu znalazł. Tu o. Jest tego dosyć sporo. Trochę żyje w tej lucernie. A jeszcze ile zostało tutaj pewnie. Ładnie połamane łodygi, ładnie przeschnie. Będzie ładna kiszonka. No i jesteśmy na tej czternastohektarowej działce. Tutaj też ładna lucerna, tylko trochę bardziej zachwaszczona jest. Tu już piąty sezon jest, lucerny się zaczyna. Także już ma trochę prawo w zachwaszczenie wchodzić. No wiadomo, rzadsza się delikatnie zrobiła. Ale materiału też jest dosyć sporo, także tu gdzieniegdzie place są, gdzie jest trochę mniej. No mniejsza jest placami, ale ogólnie ładna jest też. W miarę wysokości ta sama, tylko wiadomo, trochę, trochę rzadsza. Gdzieniegdzie dzikie trawy już wyłaziły. Nie, mam w planie tutaj na jesieni żyto zasiać, ale zobaczę, może jeszcze jak na jesieni zachwaszczenia takiego dużego nie będzie, to może przesieję trawą, zobaczę jeszcze. Ale raczej żyto będę tutaj siać. Zobaczę jeszcze, ile ten yy, materiału się uda w tym roku z tego pola zebrać. Jak już o, ten ostatnie pokosy będą trochę słabsze, to już na pewno będę przesiewał żytem, bo no tutaj na tym polu yy, się spaliliśmy trochę yy, w drugim sezonie, bo tu właśnie na jesieni skosiliśmy yy, ten Yy, no na jesieni ostatni pokos skosiliśmy i było na wiosnę do przesiania pole częściowo, bo yy, tam gdzie było, a tu, tam gdzie było, była skoszona lucerna yy, na jesieni, tam nie było co zbierać yy, w pierwszym pokosie. Trzeba było to znowu yy, ten uprawić i zasiać, ale jednak ten dzwoni. Dobra, zaraz wracam. No, już jestem z powrotem ten. Chciałem tylko powiedzieć jeszcze, że y, lucerna po przesianiu, po lucernie już y, nie jest taka ładna ten. Nie wiem, jakieś tam warunki niekorzystne są po lucernie, jednak trzeba odczekać te choćby nawet jeden, jeden y, no, sezon, żeby od nowa zasiać lucernę na tej samej działce, bo no ja już tak y, mam doświadczenie, że lucerna po lucernie to nie wychodzi. Także no siejemy zawsze po lucernie co innego. Najlepiej trawę, bo się cztery lata wtedy odczekuje. A zazwyczaj robimy żyto i no wtedy y, te, y, mieszankę gorzowską albo, albo trawę. Albo co też w tym roku chcę zrobić tam y, w tym życie, co wam pokazywałem tam y, koło, koło tej lucerny, co była. Będę siał w tym roku znowu żyto. Może jakiś poplon zrobię i na jesieni będę siał żyto jeszcze raz i wtedy zobaczę, może prawdopodobnie lucernę jeszcze będę siał wtedy po, po tym życie drugi raz. Także dobra, to na tyle. Yy, będę robił osobny filmik z koszenia, osobny ze zbierania, tak żeby nie zanudzać, żeby trochę krótsze filmiki też były. Tu na koniec jeszcze, jeszcze ten drugi zestaw. A idealnie mamy koniec i Łukasz już jedzie z grabiarką, także będzie już teraz zgrabiał, a my jedziemy do domu. Ja na dojenie, a brat do domu.
Ładne rządki wychodzą. Parę roboty jeszcze będzie miał tutaj, żeby to zgrabić. Także... Dobra. Do następnego.